Jest czwartek, trzydziestego września.
Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń, chwała barankowi. Tobie chór aniołów śpiewa
Dziś Jezus stanie twarzą w twarz ze swoimi uczniami, którzy powracają z misji. Spróbuj wyobrazić sobie to spotkanie, ich gesty, w jaki sposób wyrażają swoje przeżycia.
chwała i cześć. Alleluja, alleluja, alleluja. Chwała i cześć.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń, chwała barankowi. Tobie chór aniołów śpiewa nową.
Jezus wyznaczył jeszcze innych, siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów. I nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam.
Wszakże to wiecie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu.
Po całym spektakularnym czasie działalności apostołów Jezus przenosi ich uwagę na to, że ich imiona zapisane są w niebie. To ma być najważniejszy powód ich radości. Jezus nie chce, by czuli się ważni i wartościowi tylko dlatego, że doświadczyli apostolskich sukcesów, cudów i mocy. Nasze imiona są zapisane w niebie i nie jest to zależne od tego, czy nasze życie jest ekscytujące, czy zwyczajne. Nie zależy też od tego, jaki zawód czy funkcję pełnimy. Ważne, by takie, jakie jest, było zawierzone i ofiarowane Bogu. Kiedy my, podobnie jak apostołowie, angażujemy się dłuższy czas w jakieś dzieło czy sprawę, doświadczamy silnych emocji. Często jest nam z tym dobrze, jesteśmy dumni, czujemy się potrzebni. Ale gdy taki czas intensywności się kończy, możemy przeżywać problem z funkcjonowaniem w zwykłym, szarym życiu. Może nam nawet towarzyszyć poczucie pustki, bezużyteczności i pokusa myślenia, że nasza codzienność jest mało ważna.
Życie Jezusa przez trzydzieści lat było zwyczajne i proste, a tylko trzy lata były okresem intensywnej działalności i cudów. Ta proporcja jeden do dziesięciu pokazuje, że codzienność jest ważna, wręcz fundamentalna. Jak ty postrzegasz swoją codzienność?
Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów. I nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiecie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu.
Duchu Święty, proszę Cię o łaskę wdzięczności za moje życie, za wszystkie wydarzenia, moje powołanie, za wielkie łaski i za moją codzienność.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.